Zostań, gdzie jesteś. Co to? Witam Was, drodzy widzowie, ale to bardzo, bardzo serdecznie. Wracam do Parku Świerklańskiego, bo tutaj ukazała mi się pewna postać, niebieska istota. I od tego momentu wszystko się zaczęło. Jak widzieliście w tamtym roku, to był ostatni odcinek. Później mnie 8 miesięcy nie było. Chciałem to tutaj jeszcze raz, ostatni raz zbadać. Już powiedziałem, że tu nie przyjadę, ale coś słyszał, że to jakieś zwierzę mogło być. Od tej istoty niebieskiej wszystko się zaczęło. Ta istota niebieska troszkę mi namieszała w moim życiu prywatnym. Nie sądzę, że to jest coś złego. Jest to ktoś dobry, kto mi chciał pomóc. I nie mogę tutaj powiedzieć, że to jest ktoś zły. Ale chcę się z tym czymś skontaktować i mam nadzieję, że to coś tutaj będzie, bo to mi namieszało bardzo w moim życiu, w życiu osobistym. Dojdziemy do tamtych ławek i zrobimy sobie taką głęboką sesję. Żaby rechoczą. Tam jest ten kościół, nie? A my przyjdziemy koło tego drzewa i zaczniemy swoją sesję. Zapytamy się tej istoty, co miało znaczyć pojawienie się tych osób w moim życiu i dlaczego one się pojawiły. Dlaczego one się pojawiły Tak naprawdę to jest związane z moim prywatnym życiem, ale to można po prostu wywnioskować, że życie takiego badacza i eksploratora nie kończy się tylko na tym, że się jedzie w jakieś miejsce, nagrywać to miejsce, czy bez kamery się jedzie. Bo są takie miejsca, co ja jeżdżę bez kamery i nie nagrywam, bo ludzie się nie godzą na takie rzeczy. A są takie miejsca po prostu, które nagrywam. I właśnie te miejsce było w tamtym roku ostatnie. Potem była moja przerwa. Już nie będę się powtarzał. Pojawiły się osoby. Powiem wam, że dziwnie się tu czuję. Tak nieswojo. Wiem, że ciemność może robić taki klimat w moim otoczeniu, ale niedobrze się czuję. Nie wiem, czy tam ktoś siedzi. Chyba nie. My musimy dojść do tej ławki. Tu do tej ławki. Na tej ławce zrobimy sobie sesję. Tak więc, kochani, teraz wyciągnę S-Boxa, ustawię go na AM, bo w FM nigdy nie skanuję. Mało, rzadko, strasznie rzadko. Ustawimy sobie go na AM i zapytamy się, kim jest ta niebieska istota, która była na tym zdjęciu i dlaczego ona miała za zadanie mnie odciągnąć na 8 miesięcy od tego, że nie badałem żadnych miejsc z kamerą czy bez kamery.
Przychodzę tu do ciebie z szacunkiem. Przychodzę tu do ciebie z szacunkiem. Czy możesz mi powiedzieć, kim jest niebieska istota? Proszę, powtórz to. Czy jest tu może niebieska istota? Był dziwny głos. Dlaczego pojawiła się niebieska istota w moim życiu? Odpowiedz na tym urządzeniu. Nie mogę. Przychodzę tu do ciebie z szacunkiem. Czy możesz odpowiedzieć mi na pytanie? Nie. Kim jest niebieska istota w moim życiu? Możesz odpowiedzieć na te pytanie? Tak. To odpowiedz. Proszę cię, ja tu przychodzę z szacunkiem. Madzia. A kim jest Madzia? Kim jest Madzia w tym parku? Może odpowiada do tego urządzenia czerwonego, czarnego, które trzymie w ręce. Kim jest Madzia? To jest niebieska istota, ta Madzia?
Madziu, słyszysz ty mnie? Kim ty jesteś? Madziu, możesz powiedzieć, kim ty jesteś? Chciałem się dowiedzieć, czy jesteś niebieską istotą? Czy ktoś mnie widzi tutaj? Widzicie mnie? Widzicie światło? Niezrozumiałe głosy. Madziu, ja teraz ci pokażę taką piłeczkę, będziesz mogła ją dotknąć, ok? Dziękuję ci za odpowiedzi. Dziękuję ci za odpowiedzi. Kimkolwiek jesteście, dziękuję wam za odpowiedzi. Ja tu przychodzę z szacunkiem. Czy mnie słyszycie? Trochę ta sesja była chaotyczna, ale dziwnie się tu czuję. Jest tu jakoś Madzia. Nie wiem, czy to jest ta niebieska istota. Myślę, że nie. Zaraz zobaczymy jeszcze na innych urządzeniach i to sprawdzimy. Wyciągnę piłeczkę teraz. Madziu, patrz. Tu masz takie urządzenie świecące, widzisz? Możesz je dotknąć.
Ono się powinno już dawno wyłączyć. Tam jest takie urządzenie, widzisz je? Możesz je dotknąć. Jeśli jest tu jakaś Madzia ze mną, czy ktokolwiek, możecie dotknąć tego urządzenia. Pokazać mi, że jesteście. Możesz dotknąć tej piłeczki, która tam jest. Takie urządzenie białe, przezroczyste. Zobaczymy to Spirit Talkerem jeszcze. Włączony jest. Patrz, tu takie podobne urządzenie do tego przed chwilą trzymam w ręku. Możesz coś przekazać przez to urządzenie. Kim jesteś? Czy jesteś Madzią? Czy jesteś może niebieską istotą, która się pojawiła w moim życiu? Dziękuję Ci, że się w ogóle pojawiłaś. Cisza jest. Nie bój się, podejdź. Jeśli się boisz światła, zostawię to urządzenie tutaj. 8.
8.
8 was tu jest. To dotknijcie tą piłkę.
Ilu was jest? Ośmiu? Jest tu z wami może taka niebieska istota? Nie bój się, podejdź do tego urządzenia. Ale ci nic nie zrobi. Ja tutaj przychodzę z szacunkiem do was. Absolutnie wam nie chcę nic zrobić. Widzicie to światło, co trzymię w ręce?
Musisz wyjść.
Musisz wyjść. Okej. Jak tego sobie życzycie, to tak zrobię. Ale ja jeszcze włączę jedno urządzenie. Ja jeszcze włączę tutaj na tym urządzeniu jedną rzecz i mi coś pokażecie, tak? I ja już stąd wychodzę. Uszanuję waszą decyzję. I wyjdę, ok? Jak mnie tutaj nie chcecie. Czy mnie zrozumieliście?
Lustro.
Lustro. Aha. Wiem, o co chodzi. Może być tak, że ta niebieska istota przychodzi przez lustro. Odwiedzasz mnie czasami. Możesz dotknąć tej piłki, co tam jest, taka przezroczysta. Patrz, ja teraz na tym urządzeniu, które trzymię w ręce, włączę takie coś. Będziesz mogła wygenerować obrazek. Co widzisz? Ok?
Przeszłość.
Przeszłość. Okej, rozumiem cię. Wiem, o co chodzi ci. To było przeszłość, to było kiedyś w przeszłości. Ten ktoś się pojawił kiedyś i to była przeszłość moja. Coś tam świeci latarką. Okej.
Żyjący.
Żyjący? Tak, tak, no ta osoba żyje. Okej. I tak mi dużo przekazałaś. Wiesz co? Ja teraz włączę tu na tym urządzeniu taką aplikację, będziesz mogła mi coś przekazać, ok? Spirit Talker się zaciął. Patrz. Nie da się go wyłączyć. Normalnie Spirit Talker się zaciął. Nic. Zero funkcji. Muszę wyłączyć tego Spirit Talkera. Ty wpływasz na to urządzenie, że nie mogę go wyłączyć. Patrz, tu masz takie urządzenie. Na dole leży piłeczka. Czy ją widzisz? Możesz coś wygenerować. Co teraz widzisz? Tutaj na tym urządzeniu. Ostatni raz cię proszę i już stąd wychodzę. Ja uszanuję twoją decyzję. Wygenerujesz coś tutaj i ja stąd wychodzę. Cokolwiek. Co widzisz? Piłka jest spokój. Boisz się podejść, to zostawię to tutaj na tej ławce. Podejdź, nie bój się. Nie bój się, ja wyłączę światła. Nie bój się, podejdź.
Podejdź do tego urządzenia, które tam jest. Nie bój się, podejdź. Możesz coś wygenerować. Pomyśl coś, a to mi się tutaj wyświetli. Co teraz myślisz? Skup się. I odejdę stąd. Wyjdę od razu. Się boi podejść. Nie bój się, ja ci nic nie zrobię. Ta piłka już wezna. No podejdź. Ja się obrócę i nie będę patrzał. Ok? Nic. Zero odpowiedzi na razie. Co to było tam? Patrz to.
To jest jakoś... Dziękuję ci za odpowiedź. Dużo mi tu mówi. To jest jakaś ręka z jakimiś obrączkami. Co to kurwa jest? Dobra, już wychodzę. Koniec, koniec kontaktu. Zostawiam cię. Nie możesz za mną podążać. Absolutnie. Na mocy prawa zostań, gdzie jesteś. Nie możesz za mną podążać. Zostań, gdzie jesteś. Co to? Ej, przed chwilą nie wiem, czy coś spadło z drzewa, czy jakieś zwierzę, ale to normalnie przeleciało. Nie wiem, czy wyście to widzieli. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, czy to było zwierzę, co to było. Matko Bosko. Coś tam leciało za mną. Coś leciało normalnie tam po tej trawie. Nie wiem, czy ja to uchwycił kamerą. Poważnie. Coś normalnie leciało i było słychać. Było słychać kroki. Takie dziwne. Może to było zwierzę, no nie wiem. Ale to coś powiedziało, że mu wychodzić. Jak się to wygenerowało, to po prostu chciało mnie to spłoszyć stamtąd. Dobrze, kochani, to tyle. W następnym odcinku myślę, że w końcu już będzie Łukasz na filmie, bo niestety ciężko z moją mobilnością i nie możemy, jakby to powiedzieć, z mojej winy, z mojej mobilności, bo teoretycznie nie mam własnego samochodu na razie. Czekam na niego i teoretycznie z tego powodu, że nie jestem mobilny, no nie możemy nagrać odcinka, ale wydaje mi się, że na drugi tydzień będziemy już z Łukaszem nagrywać i będziecie widzieć to gdzieś za 2 tygodnie. Tak więc Łukasz, jak będziesz oglądał, sorki, ale niestety no, nie jestem mobilny jak na razie. Tak więc trzymajcie się, dziękuję za lajki, za komentarze, za wszystko i pozdrawiam osobę, co się pojawiła w moim życiu w październiku. Cześć.